Ale dla nas na uniwersytecie, gdzie powstała taka, takie środowisko zbuntowanej młodzieży, która szukała swojego wyjaśnienia świata po, po tym krachu prawdy oficjalnej, swojego wyjaśnienia w tych kategoriach, jakimi dysponowaliśmy, czyli w kategoriach marksistowskich. Kiedyśmy się dowiedzieli, że w fabryce samochodów osobowych na Żeraniu jest taki ślusarz narzędziowy, który został pierwszym sekretarzem Komitetu Zakładowego Partii i który chce zmienić system w Polsce przez to, że się wybierze wszędzie rady robotnicze i te rady robotnicze będą zarządzać swoimi zakładami, będą powoływać, odwoływać dyrektorów i tak dalej. No to myśmy myśleli, żeśmy złapali marksistowskiego Pana Boga za nogi wtedy. No, że to jest właśnie ten, e, jakby to powiedzieć, ucieleśnienie naszego mitu, to jest e, e, hasło tej rewolucji, która obali system. I pamiętam, że wtedy dla mnie to było bardzo ważne. Moi starsi koledzy zbuntowani, Krzysztof Pomian i Jacek Kuroń i Andrzej Garlicki, którzy przedtem knuli z Goździkiem, w październiku pięćdziesiątego szóstego roku posłali mnie od początku miesiąca na Żerań, żebym tam organizował zebrania i tam wnosił tę świadomość rewolucyjną, prawda? Ja byłem bardzo tym przejęty. I tam widziałem no, pierwsze wydarzenie w tym sensie historyczne, że ono dotychczas i na fotografiach, i na zdjęciach filmowych, bo ono z kroniki filmowej ówczesnej jest. Mianowicie dziewiętnastego października, jak przyjechałem jak zwykle zamiast na uniwersytet, na Stalingradzką, dzisiaj Jagiellońska ona się nazywa, pod bramę fabryki samochodów osobowych, to tam pod bramą stał jakiś czterotysięczny mniej więcej tłum i taka ciężarówka z opuszczoną klapą, na niej mikrofon i przemówił z tego Goździk. I powiedział, że właśnie się zebrał komitet centralny, miał wybrać nowe kierownictwo, ale przelecieli, przeleciała delegacja radziecka z Chruszczowem i z generałami, właściwie marszałkami Związku Radzieckiego i przerwano obrady i teraz są pertraktacje z tą delegacją radziecką. I przeczytał listę członków proponowanych do tego nowego biura politycznego, te nazwiska poza Gomułką oczywiście, o którym każdy wiedział, że siedział, że był, prawda, nosicielem e, odchylenia prawicowo-nacjonalistycznego, czyli na pewno porządny człowiek, to e, właściwie, e, właściwie nic nie było wiadomo lub e, zgoła nieprzychylne reakcje te nazwiska wywoływały i wtedy akurat, tak jak w złym filmie, przejechały pod bramą fabryki samochody pancerne i Goździk powiedział, o proszę, jak pod naszą bramą teraz jeżdżą samochody pancerne, a zwracam uwagę, że na tej liście nie ma Rokossowskiego, to to się na pewno nie dzieje bez wiedzy Konstantego Rokossowskiego. I wtedy ja poczułem pierwszy raz w życiu, potem już parę razy zdarzyło mi się to odczuć, zobaczyć. Tak jakby iskra przeszła przez ten tłum. Zrobiło się strasznie cicho I potem taki wybuch krzyku, precz z nim. Yy, I coś połączyło tych ludzi, tym czymś było zrozumienie, moim zdaniem, narodowego wymiaru konfliktu. Że jest to konflikt między nami a Moskwą. I kiedy Goździk zaproponował, żeby zostać w fabryce, na wszelki wypadek pilnować fabryki, znaczy ci, co są po pierwszej zmianie, bo tam były dwie, dwie zmiany, wchodząca pierwsza, przychodząca druga, to niech pojadą do domu, zjedzą obiad i wrócą, to zaczęli wołać, że nie pojadą do domu, żeby gotować tutaj zupę i że oni zostaną. I wtedy z tym takim, jakby to powiedzieć, rewolucyjno-powstańczym, bo to miało raczej narodowy niż taki klasowy charakter, nastrojem takim dotykalnym miałem wtedy pierwszy raz do czynienia. Wszyscyśmy z tego środowiska przeżyli mniej albo bardziej kontakt z robotnikami wtedy po raz pierwszy. To się nam ułożyło w głowach oczywiście, według tego, jak, jak mieliśmy w tych głowach poukładane, według tego języka, którego nas nauczono. I zobaczyliśmy coraz im dalej, tym bardziej żeśmy wiedzieli, że ten język świetnie, ten, ten system pojęć zbudowany przez marksizm jest świetnym narzędziem do tego, żeby przeprowadzić miażdżącą krytykę tego systemu, przy czym krytyka to wiedzieliśmy, że nie jest czynnością przeprowadzaną dla intelektualnej satysfakcji, tylko dla celów praktycznych. A celem praktycznym radykalnej krytyki jest oczywiście rewolucja. <clears throat> Ta nasza rewolucja w pięćdziesiątym szóstym roku, może to dobrze dla nas wszystkich, nie wypaliła wtedy. Gomułka ją rozmontował, yy, rozładował rozmaitymi ustępstwami, yy, ograniczoną bardzo liberalizacją. No jakby to powiedzieć, to była pierwsza normalizacja, ale dzięki niej rzeczywiście życie w Polsce Ludowej stało się dla, normal, dla zwykłych ludzi przeciętnych normalne. To nie znaczy, że system się zmienił, bo chodziło o to, żeby go zachować. I kiedy te wszystkie elementy nie mieszczące się w systemie zostały zlikwidowane, a więc te elementy wolności prasy, zwłaszcza z zamknięciem po prostu, rady robotnicze wybrane, potem no, w jaki sposób je tam unieszkodliwiono, już Państwu nie będę opowiadał, to e, kim myśmy byli? Właśnie, kim myśmy byli? Myśmy byli rewizjonistami. Tak nas nazywała wtedy partia oficjalnie. Słowo rewizjonizm, ono się ociera, zresztą ono jest semantycznie bardzo podobne do greckiego, ale um, ale kościelnego terminu herezja. To znaczy byliśmy rewizjonistami. Komunizm był i marksizm radziecki, który, który nam wbijano do głowy, był jak religia. Miał wiele cech wyznania religijnego. I on się początkowo w czasach stalinowskich domagał czynnej akceptacji, czynnego wyznawania od wszystkich i wymuszał to siłą, terrorem i propagandą. Ale i potem, kiedy się pojawiła herezja, to reagował jak kościół, jak zagrożony kościół. Co to jest herezja? Herezja to jest krytyka systemu wymierzona w samo jego serce, z taką motywacją, że ten system depcze wartości, które sam głosi i które nam wpoił. Więc my <clears throat> przeciwko temu systemowi wystąpimy, my będziemy go zwalczać, będziemy zmierzać do jego obalenia, ponieważ on te wartości depcze. <clears throat> To jest rozumowanie, na którym opiera się list otwarty. I to jest sedno, powiedziałbym, rewizjonizmu. Rewizjonizm miał też znacznie łagodniejsze, bardziej umiarkowane e, odmiany, że tak powiem. No takie choćby, że wyrażał nadzieję, że mm, uda się zmodernizować stopniowo i zliberalizować system komunistyczny i w ten sposób upodobnić go w znacznej mierze do zachodnich demokracji. Ale jego radykalna odmiana, ta właśnie z tej, z mojego pokolenia, z mojego środowiska, to można powiedzieć, że ona znalazła swoje apogeum w liście otwartym. <clears throat> Myśmy najpierw próbowali działalności opozycyjnej wewnątrz partii. Do partii się zapisałem w pięćdziesiątym siódmym roku w marcu. Pamiętam, zaczepił mnie Jacek Kuroń na schodach Instytutu Historycznego i powiedział: Karol, trzeba, żebyś się zapisał do partii, bo my musimy być w partii, bo walka o to, on powiedział bój, tak lubię, bój, o to, czy wróci stalinizm, czy cały stary bałagan, jak on mówił, aparat narzuci swoje rządy, czy też będziemy kontynuować rewolucję naszą, to to się rozstrzygnie w partii, a nie gdzie indziej. No to do mnie przemawiało, ja się y, zapisałem do partii, powiedziałem to zresztą, jak mnie przyjmowano, to nie przeszkodziło w przyjęciu mnie, bo część pracowników naukowych, którzy byli członkami organizacji partyjnej na historii, myślała podobnie albo patrzyła przynajmniej życzliwie na takie harce młodzieży. <clears throat> Z życzliwą wyrozumiałością. <clears throat> Tylko jeden przedstawiciel komitetu e, uczelnianego partii bardzo mnie zbeształ, ale ponieważ nie jest to osoba anonimowa, tylko znana Państwu, to powiem, że tym przedstawicielem, który mnie zbeształ i wzywał do rozsądku, był <clears throat> Zygmunt Bauman.
Ale później ewoluował.
Słucham?
Później ewoluował.
Tak, nie, nie, to wszyscy później ewaluowali, również, również Antoni Wąsek ewoluował później. Od momentu, kiedy wyrzucał mnie z partii, do momentu, kiedy jego wyrzucono z partii, minęło jednak trochę lat.
No tak.
<clears throat> Otóż najpierw próbowaliśmy to robić w partii, zwłaszcza w Związku Młodzieży Socjalistycznej, oficjalnej organizacji. Udało nam się poniekąd przeciwstawić tę organizację partii, ale wtedy partia ocknęła się, zamknęła klub dyskusyjny, któryśmy założyli na uniwersytecie i krok za krokiem, y, używając swojej kierowniczej roli, różnych instrumentów, które się na nią składały, zatkała nam gębę, także nie mogliśmy y, kontynuować y, działalności, o której myśleliśmy, w sposób legalny, to znaczy w ramach instytucji funkcjonujących w tym systemie. I wtedy doszliśmy do wniosku, że trzeba zacząć knuć.